Witaj ponownie. Dzisiaj zobaczymy, jak może używać pewnych słów, gdy w tajemnicy czuje do ciebie pociąg. Prawda jest taka, że czasami mogą być nieco bardziej subtelne w swoich flirtach, pozostawiając je trochę między wierszami. Pierwszą na naszej liście słów o tajemniczym przyciąganiu jest mały wskaźnik o nazwie zawsze. Wyobraź sobie taką sytuację. Rozmawiasz z nią o swojej ulubionej kawiarni, a ona od niechcenia komentuje zdanie „najlepiej rozmawiamy przy kawie”. To dźwięk, gdy podświadomie włącza cię do swoich przyszłych planów i rutyn. Kiedy kobieta zaczyna używać słowa zawsze w odniesieniu do wspólnych zajęć lub hipotetycznych romansów, jest to dość mocny sygnał, że myśli o tobie jako o stałej obecności w jej życiu. Jeśli zaczniesz zauważać, że ona od niechcenia rzuca to słowo w rozmowie, możesz śmiało założyć, że zajmujesz znaczną część jej umysłu, a może nawet serca. Następne na naszej liście sekretnych słów do flirtu jest wyrażenie kiedyś. To słowo, którego używa, gdy fantazjuje o przyszłych możliwościach, a dokładniej o przyszłych możliwościach, które obejmują ciebie. To jego sposób na zasugerowanie, że widzi potencjał do czegoś więcej między wami, bez mówienia tego bezpośrednio. Kolejne słowo może na pierwszy rzut oka nie wydawać się seksowne, ale jeśli chodzi o atrakcyjność, to czyste złoto. Kiedy kobieta mówi ci, że czuje się z tobą dobrze, to zupełnie inna gra. Kiedy mówi, że dobrze się z tobą czuje, tak naprawdę ma na myśli: ufam ci na tyle, żeby pokazać ci prawdziwego mnie ze wszystkimi wadami. Taki poziom bezbronności nie jest czymś, co kobieta daje byle komu. To znak, że czuje z tobą głęboką więź, która wykracza poza powierzchowne przyciąganie i wkracza w sferę prawdziwej emocjonalnej intymności. Jeśli więc usłyszysz, czuję się przy tobie tak dobrze, poświęć chwilę, aby docenić wagę tych słów. Kiedy kobieta zaczyna podkreślać rzeczy, które wyróżniają cię z tłumu, niezależnie od tego, czy jest to twoje ekscentryczne poczucie humoru, twoje zabójcze ruchy taneczne, czy twoja wiedza, jest to całkiem wyraźny znak, że zwraca uwagę i podoba jej się to, co widzi. Ona nie szuka tylko kolejnej ładnej twarzy lub dokładnej kopii wszystkich innych mężczyzn, z którymi się spotykała. Ona szuka kogoś, kto wniesie do stołu coś wyjątkowego i myśli, że tym kimś możesz być ty. Kiedy kobieta mówi ci, że ci ufa, czy to w tajemnicy, w trudnej chwili, czy w swoich najgłębszych nadziejach i obawach, jest to oznaka emocjonalnej więzi, która wykracza daleko poza zwykły flirt. Oznacza to, że postrzega cię jako osobę, która będzie przy niej, kogoś, kto ma na względzie jej dobro i kogoś, na kim może polegać, gdy sprawy staną się trudne.
Ostatnie słowo, które z pewnością sprawi, że twoje serce zabije mocniej. Kiedy kobieta poświęca czas, aby powiedzieć ci, że za tobą tęskniła, mówi ci, że odczuła twoją nieobecność, że twoja obecność wniosła coś wyjątkowego do jej życia i że liczy minuty, zanim będzie mogła z tobą porozmawiać ponownie. To wskazówka, że nie jesteś kolejną twarzą w tłumie, ale kimś, kto znalazł szczególne miejsce w jego myślach i sercu. To ściśle tajne słowa, które wypowiedziane przez kobietę mogą być kluczem do odblokowania jej serca lub przynajmniej dowiedzenia się, czy jest tobą zainteresowana. Koniecznie polub i zasubskrybuj. Do następnego razu.